Na początku podłączyć musimy platformy. Przejdź na połączone konta, wybierz platformę i się zaloguj. Następnie wybierz konto reklamowe, jak i stronę firmy, którą chcesz reklamować. Voila, wszystko gotowe. Przechodzimy do pierwszego kroku. Jest to określenie celu, po którego wybraniu narzędzie automatycznie dobierze dla Ciebie platformy, które będą odpowiednie dla Twoich kampanii. Weźmy tutaj na przykład generowanie leadów, czyli kontaktów. Teraz wybieram jedną z platform. W moim przypadku będzie to Facebook. Następnie wpisuję najważniejsze informacje o mojej firmie, takie jak link do strony i spokojnie, jeżeli nie macie strony, zawsze użyć możecie linku do fanpage'a na Facebooku lub linku do strony na Instagramie. Następnie wpisujemy nazwę marki, język i ofertę. Oferta to coś, co zachęci osoby do zakupu produktu, skorzystania z usługi lub zrobienia czegoś, czego od nich wymagasz. Następnie musimy opisać, co chcemy reklamować. W tym przypadku robimy to bardzo krótko, opisując firmę, produkt lub usługę. Ostatni krok to opis kampanii, który oczywiście może stworzyć się dla Ciebie automatycznie. Wystarczy, że klikniesz wygeneruj nową reklamę. I jeśli się zgadza, w stu procentach możesz go używać. Ale jeżeli się nie zgadza, możesz tutaj dopisywać rzeczy od Ciebie, dodawać, odejmować. Chodzi tutaj o to, aby Local Booster w stu procentach zrozumiał to, co chcesz reklamować. Zjeżdżamy w dół i klikamy generuj kampanię. W tym momencie tworzy się cała magia. Narzędzie czyta stronę, próbuje zrozumieć biznes, generuje treści, tworzy materiały, targetuje reklamę i zajmuje się wszystkim, tworząc całą, kompletną kampanię. Kampania, w której mamy setki reklam, jest gotowa. Zapytasz może, ale po co jest ich tak dużo? Co ja mam z nich wybierać? Nie. Nie chodzi tutaj o to, abyś musiał coś wybierać. Wszystkie z tych wariantów będą automatycznie testowane, a Local Booster będzie widział, która z reklam w kampanii działa lepiej, a która gorzej. Przeprowadzać będzie on zaawansowane testy, wyłączając mniej wydajne reklamy i skupiając się na tych, które faktycznie dają nam rezultaty, wykorzystując Twój budżet w jak najlepszy sposób. Jeżeli chodzi o materiały reklamowe, zawsze możesz zmieniać je na swoje. Możesz również używać funkcji samego Local Boostera do tworzenia materiałów. I teraz Ci je zaprezentuję. Macie do wyboru trzy typy materiałów, jeżeli chodzi o Facebooka. Wideo, obrazy, jak i karuzele. Jeżeli chodzi o wideo i obrazy, sprawa wygląda tutaj podobnie. Za każdym razem polecamy Ci dodać ich jak najwięcej. Od pięciu do dziesięciu różnych wideo i obrazów, aby narzędzie na bieżąco mogło sobie wszystko testować. Jeżeli chcemy dodać materiał lub stworzyć kompletnie inny z Local Boosterem, oto w jaki sposób możecie to zrobić. Klikacie na plusik trochę niżej i następnie macie kilka opcji. Pierwszą jest po prostu dodawanie materiałów bezpośrednio z waszego komputera do narzędzia.
Niżej mamy też sugerowane media, Design Studio, które w bardzo prosty sposób pomaga Wam tworzyć rolki, grafiki i sprawiać, aby wyglądały one naprawdę profesjonalnie. Niżej możemy również generować filmiki za pomocą sztucznej inteligencji. Troszkę niżej mamy dostęp do pełnej biblioteki Shutterstocka, więc cokolwiek tutaj nie wpiszecie, słowo kluczowe związane z Waszą branżą, niszą lub po prostu tym, czym się zajmujecie. Wtedy wyświetlą Wam się tysiące, jak i nie setki tysięcy materiałów stworzonych po to, abyście mogli używać ich w swoich kampaniach. Oczywiście za darmo. Mając dostęp do Local Boostera, macie dostęp też do Shutterstocka. Pamiętajcie, że znak wodny nie pojawi się na końcowym filmie, jak i zdjęciu reklamowym. Jest on tutaj tylko ze względów bezpieczeństwa. Następną opcją jest tworzenie wideo z awatarem A I. Na czym to w ogóle polega? Jest to bardzo proste i niesamowicie skuteczne, ponieważ wygląda to jak po prostu wideo osoby, która nagrywa Ci taką mini recenzję i opowiada o tym, jak korzysta się z Twoich usług, produktów. Niżej mamy również Facebooka i Instagrama, z których bezpośrednio możemy wybrać materiały i użyć do naszych reklam. Niżej przejść możemy do tekstów i nagłówków. Mamy ich tutaj po cztery i nie dzieje się to przypadkiem, ponieważ tak samo jak w przypadku materiałów, tak samo jak i w tekstach, gorzej wydajne teksty są usuwane, eliminowane, no i na nich się nie skupiamy. Lepiej wydajne teksty i nagłówki zastępują te, które działają gorzej. Niżej przejść możemy do targetowania. I tutaj również wszystko jest za nas gotowe. Sztuczna inteligencja ustawiła nam cały początkowy targeting, który potem będzie optymalizować. Będzie ona w stanie zobaczyć, które z zainteresowań daje nam rezultaty i skupiać się na nich, a eliminować te, które nie działają. Trochę niżej mamy już wybrany wiek, jak i płeć. Oczywiście manualnie również możemy je dostosować. I tak samo będzie on je testował. Zobaczy on, które grupy wiekowe i jaka płeć działają najlepiej i typowo będzie skupiał się na nich. Niżej wybieramy lokalizację i możemy tutaj targetować miasta, kraje lub lokalizację poprzez promień, w którym wpisujemy na przykład adres Twojego biznesu, wybieramy ilość kilometrów, w których promieniu będziemy wyświetlać nasze reklamy. Ostatni krok to ustawienie budżetu. My wybierzemy sobie pięćdziesiąt złotych dziennie, ale oczywiście mamy pełny poradnik na to, jak dobrać budżet do Twojej kampanii. Klikam start kampanii, wszystko się analizuje, tworzy, no i zostaje uruchamiane. Teraz przechodząc na inną platformę, na przykład Google, nasza kampania jest już gotowa. W tym przypadku tak samo stworzył nam kombinację reklam, aby wszystko po kolei przetestować i zapewnić naszym reklamom jak najlepsze rezultaty. Dobrał słowa kluczowe, zasugerował inne słowa kluczowe, których możemy używać, wybrał wiek, my wybieramy lokalizację i jesteśmy już w stanie uruchomić naszą kampanię. Tak samo wygląda to na każdej innej platformie, na której reklamy po prostu są już gotowe. Ponad to wszystko narzędzie wtedy widzi, która z kampanii działa lepiej i na jakiej platformie. I akurat tutaj, na tej facebookowej kampanii budżet został zaniżony. Dlaczego? No bo nie działała ona tak dobrze. Natomiast budżet na następnej kampanii był zawyżony. Dlaczego? No bo dawała nam ona lepsze rezultaty. Możemy zobaczyć najlepiej wydajną kombinację, która najlepiej działa i najgorzej wydajną kombinację, na której się nie skupia, usuwają, no bo po co wydawać pieniądze na coś, co nie działa, nie ma to sensu. Możemy też zobaczyć, która lokalizacja działa lepiej i również która grupa wiekowa działa lepiej i tak samo, która lokalizacja działa gorzej i która grupa wiekowa działa gorzej. Myślę, że wydaje się to wszystko bardzo proste, ale i tak za każdym razem, kiedy chcesz rozpocząć korzystanie z Local Boostera, wliczoną masz już pełną, pełną opiekę. Czyli osobę, która na początku, kiedy zaczniesz korzystać, podłączy z tą platformy, uruchomi pierwsze kampanie i da Ci bezpośredni dostęp do jej kalendarza, w którym w każdej chwili będziesz mógł umówić spotkanie i dostać jej pomoc. Zależy nam, aby Twoje doświadczenie z aplikacją było jak najlepsze. Dlatego pamiętaj, że posiadając oprogramowanie, w każdej chwili możesz umówić spotkanie z naszymi ekspertami w lewym rogu, klikając na spotkania V I P, ponieważ chodzi o to, aby to wszystko dla Ciebie było w stu procentach zrozumiałe.